Siemano ziomeczki, dzisiaj znowu zagramy w Westland Survival. I zagram dzisiaj na laptopie, ponieważ jest mi lepiej. No kurde, ale lagi. Obejrzę sobie reklamę chwilowo. Grałem w tą grę i ona wcale na czymś takim nie polega. Polega ona na takim, wiecie, typowy tower defense. W sensie, no nie ma żadnego, wiecie, takiego lepszych rzeczy. Dobra. Dzisiaj robimy metę wykolejeńców. Jedną bronią i kilkoma bandażami. Jak wiecie, zmieniłem sobie całą odwagę na attack speed. I talizmany też pozmieniałem. Tego amuletu nie mam. Niestety. W sensie ja mam tylko jeden amulet i jest nim właśnie ten, który mam w ekwipunku. Jest całkiem dobry, ale, ale jest jedyny. Dobra. Dobra, F się atakuje. Na hita ładnie, myk, myk. Są lekkie lagi, może zmienię grafikę na żałosną, żeby nie było tych lagów. Dobra, spację to jest, żeby wziąć wszystko, polecam. A jeśli braknie mi broni, to, to mam łuk w plecaku. Kurde, to jest za silny jak na ten poziom. W sensie wiecie, o co mi chodzi. Ten chłop powinien być dużo gorszy. No bo teraz na przykład jest zbyt mocny moim zdaniem. Dobra, bierzemy tam wszystko, co tam. Dobra, więc tak, wezmę jeszcze ten łuk, ponieważ sami widzicie, co się dzieje. Zjedzmy to.
Co to było? A to dobra. Ten łuk. O, chwila, będzie głośno, zatkajcie uszy. Dobra, może nie było tak głośno. Dobra, leżą wszyscy. Teraz tu idziemy. O kurde, ale, ale się złożył chłop. Trochę szkoda tego łuku marnować, ale bogaty jestem, to spokojnie. Zabiję jeszcze niedźwie-, niedźwiadka sobie. O, fajnie. Pobiorę to tak. Dobra, a więc tak. Na hita, ajajaj, prawie. A, na wszelki wypadek karę mu dam. Dobra. <clears throat> A wezmę. Od bidy, że tak powiem. Dobra, biorę wszystko, nawet... O! Tutaj mamy bluzeczkę. Ile mamy obrony? siedem i trzy dziesiąte procent. Mogło być gorzej. Patrzcie, możecie sobie kliknąć dwa razy spację. Dobra, teraz robimy tak. Mm, ten oprawca, on się wydaje tylko taki potężny, a zobaczcie. Dobra, teraz bierzemy to. Podhaczamy ich na hita. Tego na dwa, ale są tak szybkie, że się wydaje, że hit wlatuje jeden. Dobra, equip. Bierzemy. Dobra, mm, szczerze to W sensie, jakby to powiedzieć, yy, są takie, yy, te, tych dużych zbirów jest tak trudno pokonać, że to jest no szok. Szok dart. Dobra, myk. Myk. O, jak widać idzie gruby. Nie ten przycisk. Mm. Sekundkę. Łuk. To biorę. Dobra, odbiegnę kawałek. Jak, jak widzicie, na, na, praktycznie się nie da bez leczenia, bo nie wiem, jak ja to na yy, łatwiej, jak byłem słabszy, jak ja w ogóle to robiłem, jak ten chłop ma tyle armoru, że patrzcie, jak on mnie bije mocno. Troszkę broken to jest. Dobra, zacnie. Robimy tak, tak, tak. Dobra, leżą, leżą. Ojojoj. Jakbym teraz zginął, to wiecie, co bym zrobił? Yy, zakończyłbym nagrywanie i po prostu bym yy, usunął <laughs> to, co nagrywałem wcześniej, wiecie? Dobra, mamy to, mamy to. Teraz yy, zrobię tak. Podjeżdżam tego chłopa od tyłu, bo on teraz stoi przodem do tych desek.
Dobra, chyba go zabiję. Dobra, prawie on mnie zabił. Dobra, i otwieramy tą skrzynię. Jeszcze tamte dwie i kończymy odcinek, bo to wszystko w sumie. Takie łatwe jest to miejsce. No, zobaczcie, to wezmę. To też. To tak. I jeszcze to i to. W sumie wszystko, co mam wziąć z tego miejsca, teraz to. Mm, dobra, biorę to i to. Drewno biorę, biorę tylko dlatego, że ulepszam sobie tak mega powoli swoją bazę. Dobra, jak widać, to już jest wszystko. Jeszcze pozbieram trochę z tych chłopów. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podobają odcinki. Co jest, czemu on idzie sobie spacerkiem? Odcinki z mojego laptopa. Jest to najlepszy laptop na rynku z dwa tysiące siedemdziesiątego siódmego roku. Lecz wydaje mi się, że jest wszystko dobrze, chociaż sami ocencie. O, patrz, idzie odważny. Ale odważny był. Karę dostał. Więc słuchajcie, na dzisiaj to już by było wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobał dzisiejszy odcinek. Yy, no, dajcie znać o tym w komentarzu. Dziękuję oczywiście wszystkim osobom, które mnie subskrybują. O, bardzo ciekawa sprawa. Yy, I ja się już z wami żegnam. Życzę wam wszystkim miłego dnia i siemanko.